Cześć, witajcie w kolejnym filmiku. Tak jak już mówiłem Wam wcześniej, będziemy w tej chwili nagrywać poszczególne podzespoły. Mniej więcej postaram się opowiedzieć Wam o tym, co jest już w tej chwili wykonane, jakie prace, jakie modyfikacje zostały wprowadzone, co ewentualnie jeszcze dalej będzie wykonywane. No to co, zaczniemy od silnika. Mniej więcej wygląda to tak na dzień dzisiejszy. Także mamy już złożony podstawowy blok, włożone tuleje. Tuleje poszły 102, 102 mm zetorowskie. Do tego poszły tłoki pod turbosprężarkę, czyli wzmocnione pod górnym pierwszym pierścieniem. Boczne ślizgi, tak zwane teflony na bokach tłoków. Tak jak mówiłem Wam we wcześniejszym filmiku, możecie sobie zdjęcia podejrzeć na Agrofoto, no z tego względu, że no niestety no już są w tej chwili zamontowane. Mam w zasadzie jakiś filmik, jak to wyglądało, no ale no niestety, jako że są to nasze początki, moje początki nagrywania, no niekoniecznie to wyszło i chyba nie będę go umieszczał na stronie. Także tak jak mówię, no dla zainteresowanych najlepiej wejść sobie i obejrzeć jeszcze dodatkowo zdjęcia. Silnik w tej chwili, tak jak mówiłem, jest już częściowo zmontowany. Wygląda to mniej więcej tak. Wszystko zostało wymyte, wyczyszczone. Cały blok został oczyszczony ze starej farby. Wszystko zostało na nowo pomalowane, zapodkładowane. Ma wyglądać w zasadzie jak nowe, aczkolwiek nowe nie jest. Wał jest po szlifie, nie wymagał w zasadzie wymiany, bez problemu szlif nam wyszedł. Jest to jego oryginalny wał, 83 rok. Silnik pochodzi z ciągnika, który wcześniej Wam pokazywałem, który w tej chwili jest trzypekiem. Tam został wymieniony silnik i ten, tak jak mówiłem wcześniej, docelowo znajdzie się w tej maszynie, z tego względu, że no tu możemy troszeczkę mocniejszy silnik stworzyć. A co wyjdzie, to się okaże, jak to będzie się zachowywało. Wał wymyty, no tutaj niestety no, ze względu na oleje, jakie dawniej były stosowane, była potężna ilość nagarów, osadów, także zostało wszystko wymoczone, oczyszczone, tak żeby to wszystko wyglądało bardzo ładnie jak nowe.
Wiadomo, nowe tłoki tuleje, tak jak już wcześniej mówiłem, 102 zetorowskie. Do tego poszły nowe korbowody, też zetorowskie, już nowego typu. Różnie się to nazywa, tu są tak zwane stopki, w stopkach są te tak zwane przeciwwagi, tak samo jest przy główkach korbowodów, są takie specjalne wypusty. Nie wiem dokładnie, czemu ma to służyć, no ale no jest to jakiś tam nowszy typ rozwojowy, dlatego już takie też zastosowaliśmy. No nasze korbowody były w niezłym stanie, można spokojnie było je w zasadzie poddać regeneracji, ale no padła decyzja na zakup nowych. Tu już mamy złożony rozrusznik po regeneracji. Miał być szybkoobrotowy, ale na chwilę obecną będzie siedział ten, a raczej w zasadzie już w ogóle będzie siedział ten. Jest na pewno trwalszy, został poddany pełnej regeneracji, tulejki, nie tulejki, bendix, zębnik, szczotki, został przetoczony, także w zasadzie jest jak nowy. Filtr oleju, a na chwilkę tylko przykręcony Baldwin do przymiarek. Tu oczywiście jeszcze dodatkowo będzie zamontowana chłodniczka oleju, ale jeszcze nie mam na dzień dzisiejszy wydłużonego króćca. Także jak go dorobimy, to później Wam pokażę, jak to będzie wyglądało już docelowo. Także to jeszcze chłodnica wejdzie pomiędzy filtr oleju a podstawę. Nowa pompa olejowa. Rozrząd jeszcze nie jest założony, zaraz Wam powiem dlaczego. Tu już mamy wszystko w zasadzie poskręcane, poskładane. Wałek rozrządu poszedł nowy, stary wyszedł fajnie na pomiarach, natomiast no już padła decyzja na wymianę. Jak go mierzyłem, rzuciłem sobie go na kły i czujnikiem zegarowym był mierzony. Jakieś tam drobne odchyłki były w porównaniu do nowego, w zasadzie w granicach 10-15 setek, także no nie było tragedii w zasadzie, no. Ale już tutaj padła decyzja, że założymy nowy, nie jest jakiś tam wielki koszt. Sprężarka, no niestety silnik stoi odwrócony, także troszeczkę to dziwnie będzie pokazane. Sprężarka jest rozwiercona, także w tej chwili tutaj jest dorobiony, tak jak widzicie, specjalny pierścień, żeby podnieść sprężarkę. Cylinder w zasadzie, nie sprężarkę.
I tutaj mamy tak, standardowy tłoczek. Jak dobrze pamiętam, bo już może nie wszystko będę pamiętał dokładnie, jest FI 62, natomiast tutaj będziemy mieli FI 65. Miał być zakupiony cylinder z Zetora, natomiast udało się nam rozwiercić ten, żeby ograniczyć z jednej strony koszt, a z drugiej strony no żeby z tego silnika nie powstał całkowicie silnik też zetorowski, żeby jednak ten ogólny kształt silnika zachować. Także jeżeli ktoś po prostu będzie to wiedział, tak jak już w tej chwili wy wiecie, jaka jest modyfikacja, no to wiadomo, no to już jest ta wiedza. Jeżeli ktoś spojrzy na ten motor normalnie, no tego nie, to jest niezauważalne. Poza tym, że no sprężarka będzie wydajniejsza, no wiadomo, no nikt tego też nie zauważy. Pompa wtryskowa, tu już jest przyłożony tylko tak wstępnie filtr, pompa też jest tylko założona na chwilkę, żeby zobaczyć, jak zmieszczą nam się przewody. Będziemy mieli zastosowane dwa takie filtry. Ten pochodzi akurat z Forda, ale po wymianie wkładu filtracyjnego, no podstawa wiadomo, no podstawie nic się tutaj nie dzieje, wymienimy wkład filtracyjny, puszkę całą, no i to wszystko będzie nam ładnie śmigało, także staram się w tej chwili, żeby ta filtracja była prawidłowa, maksymalnie dla tej pompy wtryskowej. Pompa boschowska z zaworem ciśnieniowego wysterowania dawki względem doładowania. Także tak to wygląda. Tu jest dorobiona specjalna flansza. Później Wam to pokażę jeszcze, jak będzie pompa zdjęta. Już teraz nie będę tego odkręcał, bo nawet będzie mi ciężko to zrobić jedną ręką. Także no co, no tak wygląda silnik, jeżeli chodzi o ogólny jego kształt. W samym bloku zostały rozwiercone otwory pod tuleje. Jest tam, <clears throat> musiała być wprowadzona pewna modyfikacja, tuleje są większe. Dodatkowo zostały wykonane też natryski na denka tłoków, tak zwane chłodzące. Z tego względu, żebyśmy no nie przegrzewali tych tłoków, jako że sam olej będzie miał swoje właśnie chłodzenie poprzez tą chłodnicę wodną zamontowaną przy filtrze. No jest to modyfikacja moim zdaniem niezbędna do uturbienia silnika. Każdy silnik turbo posiada tego typu rozwiązanie. Mój też będzie posiadał.
A jak to się dalej będzie zachowywało, zobaczymy. Myślę, że z ciśnieniem oleju nie powinniśmy mieć problemu, ponieważ dysze są dosyć, no raczej bardzo, bardzo, bardzo malutkie. One w zasadzie sobie tylko jak igiełka będą strzelały, tryskały na denko. No i spowodują schładzanie tego denka, tak? Cały czas będzie to w kąpieli olejowej. To jest mniej więcej tyle na temat samego bloku silnika. I tutaj przejdziemy dalej leżą tak. A w zasadzie opowiem Wam od razu też o sprzęgle, bo o sprzęgle raczej za długiego odcinka się nie da nagrać. Więc tak, mamy sprzęgiełko. Ono jest przerobione na tarczę 310 mm. Koło zamachowe zostało roztoczone. Mamy wieniec, jest oryginalny, natomiast jest odwrócony w tej chwili. Ze względu na już na 30 parę lat pracy te ząbki zostały delikatnie podcięte. Mamy zregenerowany rozrusznik, więc żeby to wszystko ładnie ze sobą współpracowało, to już mamy też zrobione. Sprzęgło jest luka, także troszeczkę i tak jak widzicie, troszeczkę jest inne niż sprzęgło standardowe. Na łapkach łapki zupełnie inaczej wyglądają, docisk zupełnie inaczej wygląda. Sprzęgło jest z Zetora serii 7341, chyba dokładnie nawet z 7341. Proxima ma dokładnie chyba to samo, albo bardzo podobne sprzęgło, ale raczej chyba to samo sprzęgło jest też w Proximie. Jeżeli chodzi o sprzęgła dwutarczowe, tak to wygląda. Tarcza została organiczna, spieku nie montowałem, spiek dosyć mocno zużywa nam dociski, koło zamachowe, no ten ciągnik nie będzie też tutaj, nie wiem jak ciężko pracował, także tarcza organiczna pełna w zupełności nam wystarczy. Tutaj są elementy już oczyszczone, pomalowane, zabezpieczone, czyli misa, kolektory, kolektor zostaje oryginalny, będzie to silnik turbodoładowany, także w zupełności powinno to wystarczyć. Jeżeli będzie jakiś tam problem, no to go zmodyfikujemy, ale myślę, że wystarczy. Pokrywa rozrządu jest już z przystawką pod większą pompę wspomagania, będzie tu NSZ 16 siedziała. Tak wygląda przystawka. To już jest wykonanie moje.
A tutaj mamy resztę mniej więcej silnika. Stary wałek, tak jak mówiłem, w zasadzie dobry, ale zmieniamy dla zasady. Też poszedł oryginalny wytyczyn. Jeżeli chodzi o resztę przeróbek, tutaj mamy głowice, to są oryginalne głowice z tego ciągnika. Po modyfikacji zaworów, czyli zostały zmienione gniazda na większe, zawory są właśnie zetorowskie większe. Zostały te przerobione ze względu na to, że tu jest dodatkowy kanał. No niestety ten blok nie posiada tego trzeciego kanału i zakup oryginalnych głowic wiązałby się z koniecznością wykonania tutaj nafrezowania otworów, wbicia broków. No a te głowice były w na tyle dobrym stanie, że spokojnie można było je poddać regeneracji i tej modyfikacji. Także to też tak wygląda. Są nowe zawory, sprężyny. Nie będzie widać pewnie tego, ale dla szczelności zaworów po konsultacji z firmy, która mi to wykonywała, są skrócone troszeczkę prowadnice zaworowe. No i mamy uszczelnienia założone, także to też mam nadzieję, że wpłynie na czystość pracy tego silnika. Mam nadzieję, że tak szybko ten olej po prostu tymi zaworami już nie będzie się przedostawał. Także tak wyglądają głowice, mamy jakieś tam nowe dekielki, zregenerowane klawiaturki. Co my tu jeszcze mamy? Pompa wody, termostat, właśnie ta pompa NSZ, szklanki oryginalne, aczkolwiek zostały przeszlifowane na dole. Bieżnie tak zwane ich, które współpracują z wałkiem rozrządu, wtryskiwacze, też już w zasadzie są gotowe. Koło pasowe będzie modyfikowane, będzie wykonana flansza, zostanie zrobiona, pasek zostanie zastąpiony paskiem wielorowkowym, tak zwanym paskiem PK. Tutaj pójdzie nam 7 PK, z tego względu, że już tak przystosowaliśmy, taki udało się dostać alternator, także tak będzie wyglądał paseczek. Zostaną te koła zarówno na wale, na wentylatorze wymienione, no i pewnie jeszcze jakiś dodatkowy osprzęt dojdzie, to także to będzie wszystko nam napędzało. No w zasadzie tyle, no jeżeli chodzi o prace, które w tej chwili są już wykonane, a później będziemy jeszcze dalej opowiadać o kolejnych modyfikacjach, które będą wprowadzane, chociażby montaż pompy hydraulicznej głównej. Tam też będzie wykonane to z napędu z rozrządu.
I tak to wygląda. A, i jeszcze miałem wam tylko szybko coś powiedzieć na temat, na koniec wam już powiem, na temat kół. Są to koła rozrządu, w zasadzie rozrząd jest cały nowy, natomiast koła będą poddane utwardzeniu. Padło nam tutaj na azotowanie. Miały być hartowane, no ale przy hartowaniu troszeczkę te nadatki się pojawiają, także musielibyśmy te zęby z powrotem szlifować. Natomiast tutaj po prostu wykonamy warstwę utwardzoną na zębach. No z tego względu, że no będą jednak no napędzane będą dwie pompy hydrauliczne, także obciążenie tych kół będzie zdecydowanie większe. No i no nie chciałbym, żeby ten rozrząd uległ dosyć szybkiemu zużyciu, dlatego wzmacniamy koła zębate. Tak wyglądają. Później jak wrócą z hartowni, to wszystko będziemy już po kolei montować i będziecie widzieli, jak to wygląda na maszynie. Także na dzień dzisiejszy tyle w tym odcinku. No i czekajcie na dalsze prace. Jak będę wykonywał dalszy montaż silnika, czy to któregokolwiek innego podzespołu. Będę nagrywał Wam kolejne filmiki, jeżeli będziecie dalej zainteresowani tym projektem. Trzymajcie się, cześć.